W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o tym, czym jest mindfulness i jak zacząć praktykować uważność. Dziś pójdziemy o krok dalej. Pokażę Ci trzy proste ćwiczenia mindfulness, które możesz stosować, by zredukować stres i wprowadzić więcej spokoju do swojego dnia. Zostań ze mną do końca i wybierz swoje ulubione ćwiczenie. Dlaczego warto praktykować mindfulness w chwilach stresu? Stres jest naturalną częścią naszego życia, ale to, jak na niego reagujemy, może mieć ogromne znaczenie dla naszego zdrowia i samopoczucia. Mindfulness pozwala nam zatrzymać się w biegu, uspokoić nasze myśli i spojrzeć na trudne sytuacje z większym dystansem. Dzięki kilku prostym technikom możemy lepiej radzić sobie ze stresem w codziennych wyzwaniach. Pierwsze ćwiczenie oddechowe. Trzy głębokie oddechy. Zamknij oczy i weź trzy głębokie oddechy. Przy każdym wdechu skup się na tym, jak powietrze wypełnia twoje płuca. Przy wydechu wyobraź sobie, że stres opuszcza twoje ciało. To ćwiczenie możesz wykonywać w każdej chwili, kiedy poczujesz napięcie. Drugie, uważne liczenie oddechów. Usiądź wygodnie i zacznij liczyć swoje oddechy. Wdech jeden, wydech dwa i tak do dziesięciu. Jeśli się rozproszysz, wróć do liczenia od początku. To ćwiczenie pomaga wyciszyć umysł i skupić się na chwili obecnej. Trzeci. Body scan. Skanowanie ciała. Połóż się lub usiądź wygodnie. Zamknij oczy i zacznij kierować swoją uwagę na różne części ciała. Od stóp do głowy. Zauważ, jakie odczucia pojawiają się w każdej części ciała. Ale nie oceniaj ich. Body scan to doskonały sposób na rozluźnienie i przywrócenie kontaktu z własnym ciałem.
To były trzy proste ćwiczenia mindfulness, które możesz stosować w różnych sytuacjach. Niezależnie od tego, czy jesteś w pracy, w domu, czy w drodze, znajdziesz na nie chwilę. Regularna praktyka pomoże Ci lepiej radzić sobie ze stresem i cieszyć się większym spokojem na co dzień. Które z tych ćwiczeń podobało Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu, a może opowiem o nim więcej w przyszłych odcinkach. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak stres wpływa na Twój organizm i dlaczego warto nad nim pracować, koniecznie obejrzyj kolejny odcinek. Subskrybuj mój kanał, by go nie przegapić. Do zobaczenia.